No ja mam troszkę inne zdanie. No nie ukrywam, że od zawsze kopałem za pieniądze i uważam, że to jest dodatkowa forma raz, że motywacji, dwa, w przypadku kontuzji można sobie jakieś tam potem rehabilitację załatwić, bo nie każdy klub tą rehabilitację gwarantuje podczas kontuzji zawodnikowi. A akurat tutaj co do Dębu Paszkówki, to akurat tutaj klub jest profesjonalny pod każdym względem. No i uważam, że pieniądze, zapłacenie, nie mówię nie wszystkim może zawodnikom, ale zwłaszcza tym młodym, ale na przykład tym bardziej doświadczonym, no to się należą, to jest tak, jakby można powiedzieć dodatkowa praca, treningi 2 razy w tygodniu, po półtorej godziny, do tego dojazd, tak, do Paszkówki dajmy na to mam pół godziny, to jakiś tam zwrot kosztów za ten trening i mecz, uważam, że się należy, no przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia. No, każdy może mieć na to swoje zdanie. Moje zdanie jest takie, że jeżeli ktoś zasługuje, robi różnicę na boisku, to powinien te pieniądze dostawać.